Na terenie firmy Marelli Bielsko-Biała Poland pojawiły się flagi N S Z Z Solidarność. Może być to zapowiedzią strajku w tej firmie.
Komisja zakładowa podejmie decyzję w odpowiednim momencie. Załoga po prostu wstrzyma się od wykonywania pracy, bo nie ma innego wyjścia. Oczywiście pracodawca będzie winny całej tej sytuacji, bo w, w każdym cywilizowanym kraju dwie strony siadają do negocjacji.
Z Wandą Stróżyk rozmawialiśmy nie tylko o tej akcji protestacyjnej, ale także o sukcesach związkowców w innych spółkach pracujących dla F C A Poland.
W tym roku prowadziliśmy negocjacje płacowe. Udało nam się między innymi w kilku spółkach wynegocjować podwyżkę płac. Jeżeli chodzi o F C A Poland, to czterysta pięćdziesiąt złotych dla każdego pracownika w, w równej wysokości. Również dla F C A Powertrain czterysta pięćdziesiąt złotych dla każdego pracownika. Oczywiście spółka Fenice Poland, której jak co roku, co roku negocjowaliśmy podwyżki, również czterysta siedemdziesiąt siedem złotych dla każdego pracownika w równej wysokości. Spółka Denso czterysta pięćdziesiąt złotych. I no i co ostatni sukces taki to jest spółka Marpol, w której w ostatnich miesiącach, dziewięciu miesiącach zostało wynegocjowane w sumie osiemset pięćdziesiąt złotych dla pracownika. Niektórzy dostali o sto pięćdziesiąt złotych mniej w dwóch ratach. Pierwsza podwyżka była od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego, a teraz w tym roku od pierwszego lipca będzie kolejna podwyżka dwieście pięćdziesiąt złotych do płacy zasadniczej dla części, większości pracowników i dwieście złotych do płacy zasadniczej dla pozostałych, jak również dwieście złotych do, dodatkowo do premii frekwencyjnej każdego miesiąca. No niestety wśród, wśród zakładów pracy są też takie, których negocjujemy i gdzie pracodawca praktycznie w tej chwili nie podejmuje negocjacji. Również były prowadzone spotkania w sprawie podwyżki, jak spółka Marelli Bielsko-Biała Poland, w której pracodawca zaproponował, przyznał tylko średnio osiemdziesiąt osiem groszy do płacy zasadniczej dla każdego pracownika, co de facto dla bardzo dużej grupy ponad połowę podwyżka tam miałaby być, w, czy jest w tej chwili siedemdziesiąt siedem groszy do płacy zasadniczej, do płacy godzinowej pracownika i w tej spółce pracownicy są bardzo niezadowoleni, w związku z tym na ich wniosek złożyliśmy żądanie w trybie sporu zbiorowego o, o zwiększenie płacy zasadniczej o, do płacy godzinowej dwa pięćdziesiąt, w związku z tym, że no, praca w tej spółce jest bardzo ciężka i, i pracownicy oczekują godnej, godnej płacy. Niestety e, pracodawca Postanowił nie podejmować absolutnie po prostu negocjacji, nie uznaje sporu zbiorowego, nie prowadzi dialogu, tym samym ignoruje pracowników, bo spór prowadzą pracownicy. Przeprowadzamy w tej chwili e, referendum strajkowe e, do siódmego czerwca, od dwudziestego maja do siódmego czerwca i przygotowujemy się ewentualnie do e, strajku i załoga jest gotowa po prostu do podjęcia akcji protestacyjnej, chociaż e, mamy nadzieję, że e, do tego nie dojdzie, że jednak pracodawca e, podejmie te działania. Z naszej strony uważamy, że jest to ogromna ignorancja po prostu e, pracowników, bo wszystkie sprawy, które są między pracownikami a pracodawcą, rozwiązuje się przy stole. Niestety w tej spółce dyrekcja nie uważa pracowników jako stronę społeczną. My oczywiście jako Solidarność reprezentujemy wszystkich pracowników zgodnie z ustawą i zgodnie z konstytucją domagamy się po prostu dialogu i rozmów przy stole. Jeżeli takich rozmów nie będzie, na co jeszcze mamy nadzieję, że, że będą, niestety wtedy dojdzie do konfliktu między pracownikami a pracodawcą.